Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a dzisiaj nagrywam, jak buduję swój dom, więc muszę wziąć piecyk, ten metal. No kurde, niech on przesunie się.
Ja
O, player wyszedł. Jakiś. Dobra, to Krystian był. I tutaj teraz włożę jedno drewno. Weź to ścisz. Zniszczę siekierę.
Jo.
Bo nie wiem. A, zniszczyłem pięknie. Co już? XD. Ile tego metalu trzeba na tą siekierkę? Tik metal. <laughs> Co? 6, no i 5, no i nie mam siekierki. 4, chyba będzie 6. No, będzie chyba 6. Już 5. No, będzie 6. Jeszcze na patyki będzie mi starczyć. Dzięki za to. Teraz patyka sobie dwa zrobię patyki. Chwila. Najprościej będzie zrobić je. A tu. Czekamy i robimy siekierkę. Okay. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale dobra. Lecimy po tą siekierkę.
No i pyk, sikierka. Zaraz narobię drewno. Chwila, a mogę tą inną zrobić? Nie mogę! Najgorzej! Stone. Ła! Ła! Kurde, nogę włożyłem do tego. O nie, nie mam stone'a. Krystian ma jakąś sikierkę, ale... Dobra. Co jest? Jak dużo drewna. A drzewo się wywaliło. 24 sztuki XD. Stick metal fragment. Klot. Chwila. Klot 12. Ja mam tylko 5. Dobra, trudno. Ale fajny dymek. Ostatni metal. Łuku nie chcę. To chciałbym do kamieni. Tego nie chcę. Tego też nie chcę. Klot. Głupi byłem, że nie nazbierałem. Co to jest? O, rewolwer bym mógł zrobić. To też bym mógł zrobić i skara. Czy nie wiem, jak to ta broń. Dobra, teraz robimy dużo drzewa, bo potrzebne mi.
XD. Pamiętam, jak mi się zrespił niedźwiedź, co nagrywam filmik z Krystianem. Śmieszne to było takie, kurde. O kurde, niedźwiedź! XD. Dostał. Nie dostał. Dostał, dostał, dobra. Ale się przebiło, kurde. O, dzięki. Mam jeden stak drewna, ale on mi nie wystarczy. To mam tam. A tu jest. O kurczę. Jakiegoś no, super dużego domu nie chcę mieć. Co? Już? Tak szybko? To te 13. Wezmę, niech mi się patyki zrobią, bo zabraknie mi jeszcze. A, dobra, tu już drzew nie ma, to pójdę później, bo na razie to nic nie mogę zrobić. A tu jeszcze mam, a dobra, zostawię. Coś można stworzyć? Skórzane coś.
Buty będą najważniejsze, bo chociaż mi kurde nie będą i nic mi się nie będzie w stopy. Ten, to się se tutaj na razie usiądę i poczekam. Poczekam na buty, bo nie będą mi się wbijać kolce w palce. Może będę robił prawdziwe życie, to wtedy z tej gry, no wiecie, prawdziwe życie, bo tu kurde wszystko jest, sikierka, wszystko sikierka, oprócz aut, no, bo no auta by, no oczywiście, że jakby dodali, to byłoby szybciej się znaleźć. Więc poczekamy na buty, bo może mi się coś wbić w nogi, a nie chcę. No i czekam. No i już mi się robią, zaraz mi się zrobią. No i mi się zrobiło, tylko muszę w ekwipunek, no. I tutaj. No i mam butki. I mogę chodzić. <laughs> I mi nic się nie wbija. Dobra. To idziemy rąbać. Tylko kamień najgorszy. Chwilę, a zobaczę, czy mogę rąbać. Nie, nie mogę! Ale gówno. <coughs> Szkoda, że Krystian ze mną nie gra. Byłoby fajnie, jakby ze mną grał. O kurde. Ja czasami mam takie zwidy, że tu ktoś jest w moim domu, bo czasami jest tak, że w moim domu ktoś jest, a czasami jest tak, że nikogo nie ma w moim domu. <coughs> Pam, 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 rararam, pam, pam, pam. Dobra. Chwila, tutaj jeden, tutaj jeden. Tutaj okno. Zróbmy. A tutaj drzwi.
Ale nagrywam! Drzwi? Plank. Co to plank? O co chodzi z tym plank? Stick. Nagrywam. Bone. Colt. Bone. Co to ten plank? Nie wiem, co to plank, zapomniałam. Bo grałam w tą grę, ale zapomniałam, co to plank. Bym jakiś survival na tratwie pograł, ale...
Co zainstalujemy?
Nie wiem, na razie nagrywam. Bym jakiś
Teraz znowu muszę cię szukać.
Jakiś survival na tratwie. Nie, właśnie.
Gram z tobą!
No dobra, ale kolejny odcinek. Ciekawe, czy... O, mięso da się przepalać, to przepalę sobie. Czemu nie? <coughs> Co wyjdzie z tego mięsa? Unio mi. Dobra. Ale ładnie nawet mój domek jest nawet ładny. <coughs> Będzie jedzonko. O kurde, zapomniałam, głodny jestem.
Chodzę już!
Krystian dołączył, dobra.
Ej! Co jest?
No co?
Elo!
Co?
Patrz!
No i Krystian ze mną gra. No bo tu będziesz się Patrz, co mam na nogach!
Czekaj, ja już wiem buty.
No.
Leniera mam tutaj.
Krystian?
No.
Ej, wiesz co?
No.
Chodź na chwilę. Chodź na chwilę.
No.
Mam pytanie, czy byś mógł mi trochę klotka nazbierać? Czyli kamienia? Dobra, to czekam.
O, lewitujący jest kamyk.
Co? Ej, czemu ty lewitujesz? Co jest?
Odejdź!
Ej, to nie ma kamyka u mnie.
U mnie jest.
XD.
XD.
Sobie tutaj dołożę.
Metal fragment stone. Co to ten... Chwila. Co to jest? Co innego mam, że klot mogę.
Dobra, czekaj, idę do ciebie i ci dam.
A to mam jedno.
Chodź tu.
No. Daj wszystko, co z kamienia wypadło, okej? Dzięki.
Już jeden stak mam kamienia.
Ej, to dasz, czy nie? No dobra. Bo Krystian nie wiem, czy wiecie, Krystian mówił, że ma już jeden stak kamienia. I chciałem, ale dobra, nie da.
Patryk!
Mogę sobie tu siekierkę.
Można kupić okna?
Okna?
No.
No, ale chwila, co ja muszę coś nazbierać.
No to weź kup. Chodź, Patryk, idziemy zabić na mnie zwierzę.
Co to ten plank walony? Co to ten plank?
Jest! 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 Jest!
Co?
Zwierzak!
Gdzie?
Oho, oho, oho! Idę do ciebie. Mam cię w dupie. Ej, mogę strzałę? Ej!
Uważaj!
Au!
No Krystian, mówiłem, uważaj, no!
Nie no, bo ty we mnie celowałeś!
Nie, w miśka walonego!
Gdzie ja teraz? No naprawdę? Gdzie jesteś? Jezu! Ja stałem!
No to było uciekać, a nie stałeś mi pod celownikiem. Ja nie mogłem w niego strzelić, bo ty stałeś, kurde.
No to mogłeś się odsunąć się!
Nie, bo bym w ciebie trafił.
Sam przecież się odpieprzy!
To se zobaczysz, kurde, na tym. Nagrywam, cicho. Log, co to long?
Miałeś ciasteczka, grubas.
Cicho. Co to long, co to long? Zapomniałem. Kurde, grałem w tą grę i nie wiem, co to long.
Nie chcę.
O Jezu, ale ja jestem.
Ja nie gram.
Dobra, więc dziękuję za oglądanie. Jak się podobał materiał, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się no później, no jakoś jak nagram kolejny odcinek, więc cześć.